No, dzień dobry. Kto tu ze mną jest? Wiktoria, Jeremiasz. Co my dzisiaj będziemy robić? Robimy sobie photo battle, odwieczna walka. Sony, proszę bardzo, Sony, czy jakiś...
Canon!
Czy jakiś Canon.
<laughs>
Dzisiaj po pół godziny Jeremiasz i ja robimy zdjęcia Wiktorii. Kto zrobi lepsze, ten wygra. Kto to ocenia? Ja to oceniam. Także do zobaczenia za chwilę. Jak tylko będziesz gotowy, to powiedz i ci pół godziny wystartuję.
Tak, pół godziny?
Tak.
No dobra, myślę, że możemy zacząć tutaj zaraz gdzieś.
Tak? Już pół godziny teraz startujemy?
No, dojdźmy tam do przejścia i możemy startować.
Dobra, okej. Nie powiedziałem o jednej ważnej kwestii. Przez pół godziny robimy zdjęcia, ale później obrabiamy je już na własną rękę. I jak je obrobimy, na to mamy nielimitowany czas. Wtedy oceniamy. 30 minut, czas start. Jeremiasz, wystartowałem.
Zielone światło by się przydało, ale dobra. <laughs>
Ale tak właśnie się zorientowałem, że popełniłem trochę błąd, pozwalając Jeremiaszowi jako pierwszemu iść na zdjęcia. Bo jak widzicie, słoneczko to zaraz nam zajdzie. Zaraz za wszystkimi budynkami będzie i moja ekspozycja będzie trochę gorsza. Także Jeremiasz, masz szczęście. W ogóle dzisiaj jest pierwszy raz, kiedy założyłem pasek na kamerę, taki, który może mi tą kamerę trzymać, bo raczej nigdy temu nie ufam i staram się aparat zawsze mieć w ręku, ale teraz sytuacja mnie zmusiła do tego. Powiem wam, że czuję się bardzo niekomfortowo. A ci pięknie pozują.
No powiem wam, że to nie jest takie proste wcale, trzeba bardzo szybko myśleć.
Słuchajcie, 2,5 minuty zostało, Jeremiasz już jest po chyba ostatniej lokacji.
No tak, można.
Nie chcesz już nic więcej?
No ja jestem zadowolony.
Taki koki jesteś, że już nie potrzebujesz wykorzystać ostatnich 2 minut.
Dokładnie. No dobra, no to czas start.
Nie no, fajnie, Jeremiasz, że całe światło zabrałeś. Cieszę się, że będę mógł robić zdjęcia w mroku, bo ze słońcem to już nie ma co tutaj walczyć. Na szczęście Wiktoria ma kurtkę niebieską, więc lecimy wszystko na aqua. Także dziękuję.
Dobra, i twarz w moją stronę.
No to se znalazł lokację, no co za chłop po prostu, no.
Dwa.
No i co tam, macie coś fajnego?
No powiem ci, że udowodnię na tym filmie, że światło nie jest potrzebne do zdjęć. Znaczy jest potrzebne. Nie no, potrzebne jest światło do zdjęć, ale oświetlenie takie ze słońca prosto nie jest potrzebne. Nie to, co ty miałeś. Ha.
Broda wyżej. O! Koniec.
Ty, Jeremiasz, a co było dzisiaj dla ciebie najtrudniejsze? Jezu, najtrudniejsze chyba będzie przejście teraz tędy.
Najtrudniejsze było... Najtrudniejsze było wybrać dobrą lokację. Jak się jest pod presją czasu, no to nie idzie z tym łatwo.
To ale pół godziny to nie było wcale tak... Uważaj, Wiktoria, auto. Pół godziny to nie było chyba wcale tak krótko. W sensie, na przykład z mojej perspektywy wydawało mi się, że zrobiłem z 4 zdjęcia, a zrobiłem z 6.
No jakby no tak, no jakby ja też skończyłem nawet wcześniej trochę. Byłem zadowolony i po prostu nie miałem już pomysłu, gdzie dalej iść, nie? Jakby rozglądałem się i tak za bardzo.
Słońce cool czy słońce nie cool?
Słońce cool, ale myślę, że udowodni, że bez słońca jeszcze lepiej.
Ale zrobiłem jedno zdjęcie, gdzie złapałem ostatnią sekundę golden hour. Tak pięknie przez budynki mi przechodziła. I to było za płotem. I to jest zdjęcie, którego Jeremiasz powinien się obawiać, bo to jest dobre zdjęcie. Siemanko ziomeczki, witamy drugiego dnia, bo wczoraj skończyliśmy to robić, a dzisiaj muszę wam dograć jeszcze wstaweczkę tutaj na koniec, żeby wam powiedzieć co i jak to wyglądało, jak to będzie wyglądać.
Zobaczymy.
Byłem z Jeremiaszem na Photobattle, jak żeście doskonale widzieli. Jeremiasz zrobił więcej zdjęć ode mnie i wygrał w konkurencji, nazwijmy tę konkurencję ilość zdjęć i modelka będzie bardziej zadowolona, bo będzie miała przynajmniej 15 postów na Instagrama. Ode mnie modelka będzie miała tylko 3 posty na Instagrama, ale nieważne, nieważna jest ilość, ważna jest jakość. W kategorii jakość wygrałem ja, bo miałem więcej megapikseli, także przyznaję sobie nagrodę za lepszy sprzęt. Także, co wygrało? Sony czy Canon? No Sony, bo jest mój, ale czy wygrałem ja czy Jeremiasz? Remis, uznajmy, żeby Jeremiasz nie płakał, a ja żebym na buraka nie wyszedł. Kochani, 3 zdjęcia Jeremiasza. Tak wyglądają zdjęcia Jeremiasza. Tu widzicie, właśnie tu są zdjęcia Jeremiasza. Jeremiasz zrobił zdjęcia w pełnym słońcu, więc miał tutaj ładną możliwość bawienia się światełkiem na twarzy, słońcem na twarzy. I tak, jego 3 zdjęcia tak wyglądały, a tutaj widzicie moje 3 zdjęcia. Tu widzicie moje 3 zdjęcia. Zdjęcie pierwsze.
Drugie i trzecie, i przy trzecim się zatrzymajmy, bo to trzecie zdjęcie jest wyjątkowe. A dlaczego, zapytacie, jest wyjątkowe? Ano dlatego, że zrobiłem je podczas punktu kulminacyjnego Golden Hour i wygląda to niesamowicie. Złapało się przez kraty, później w postprodukcji zmieniłem kolory na bardziej moje i lubię to zdjęcie. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, zostawiać komentarze, łapki w górę i co? I widzimy się w każdy poniedziałek i w czwartek o godzinie 18. Cześć!